Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy u mnie na serwerku i wreszcie wskrzesimy trapowanie na serwer... A dobra, to jest helper. Już myśl, już się przestraszyłem. Dobra, pójdzie, pójdziemy sobie ym, y, gdzieś ym, tutaj do tego trapa, bo nie wiem, czy wy wiecie tutaj o tym trapie, ale jest tutaj y, trap, który zbudowałem na innym koncie na poprzedniej edycji, bo mapa została, jeżeli nie wiecie. No i tutaj chciałbym potrapować sobie ludzi, bo tutaj jest bardzo dobra miejscówka na trapowanie. Nikt tego jeszcze tutaj nie, nie porozwalał, ale normalnie tutaj jak przez to wpadniecie, to ja nawet mogę zginąć w tym. Zdjąłem sobie już części te, żeby gracze się tak mnie nie bali. I się spytam, czy ten, czy, so, czy ktoś chce jeden na jeden, albo, albo kto soi T P A. Zobaczymy, czy ktoś się tepnie. Jeżeli tepnie się ten helper, to będzie troszkę problem, ale... Okej, widzowie, zdjąłem sobie jeszcze bardziej seta. Przyszłem tutaj. Na jaskinię się tutaj ukryję gdzieś. Gdzie on poszedł? Do jaskini możliwe, że poszedł. O, tutaj się da bić już. Okej, dobra, dobra. Tak sobie tutaj to ustawimy. Tutaj się nie traci itemków, więc... Ale dziwne, że tutaj da się bić. Nie powinno się tutaj dać bić. To jest jakiś błąd, potem to tutaj poogarniam. Ale dobra, pójdziemy sobie spawna. Ja tutaj nie chcę y, nic robić, chciałem go zabić. Y, kto soj T P A. Mega mało graczy dzisiaj jest na serwerze i dosłownie minęło jakieś dwadzieścia minut. O, o, ty, ty, ty. Użyjemy worka prezentów, żeby odrzucił. O nie. O kurczę, to nas czeka walka. On już chyba wie, że tu jest trap. Nie, dobra, w razie czego mogę sobie założyć moje inne części seta. Błagam, wpadnij tam, proszę, wpadnij tam. Nie! On już chyba wie. Tak, on już wie, on już wie. Ty, co jest? Coś tu się postawiło. Gdzie on jest? Nie, no on mi ucieknie. Odszedł od tamtego trapa. Nie, nie logaj, proszę, nie logaj. Mam jakiś... Co tu się właśnie stało? Tutaj jego itemki wypadły. Aha. Dobra.
Napiszemy znowu, ale <laughs> co tu się stało? Dobra, ale ma... Jakie on miał tutaj itemki? No, takie, takie... Takie pół na pół. Szybko pójdźmy, bo zaraz się tepnie jeszcze. Albo idę spawn. Spróbuję jakiegoś spawna wziąć. Yy, dam free itemki na spawn. Cho, chodźcie. <laughs> Albo tam, tam idziemy. Błagam, wpadnij, wpadnij, wpadnij. O kurcze, o kurcze. Nie, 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 nie. Zginął, zginął, zginął jeden. O kurcze. O nie, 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 nie. To jest ten, co wcześniej, ten ziom. No kurczę, ja go zaraz, o, ja zaraz, o kurczę. O, ale tutaj już wiedzą, że jest ten. Dobra, ale dobrze, dobrze idzie to trapowanie. Jakiś ma Mati Helper, jeden z... A, dobra, już wiem, który to jest. Ym... No dobra, no to chyba widzowie na tyle. Bym potrapował więcej, ale oczywiście akurat was dzisiaj brakuje, więc musicie wbić, bo no nie ma po prostu graczy, ale jak wbijecie, to oczywiście będą i będzie więcej takich fajnych odcinków. Yy, więc yy, zapraszam was na serwer. Yy, możecie korzystać z trapa. Narka.